Witam zbieraczy. Idę sobie z krajem lasu, a pola. I w oddali przykuło moją uwagę coś. I muszę podejść przez te poorane. Już idę. To są tropy. Chyba od jeleni. Patrz. Młody bysiu. Smaczek. No. Taki wypadzik. Tylko przeszłem tutaj i już leży. 10 minut w lesie, ani nie. Ani nie w lesie, bo na polu. Jest sztuka. Cześć.